Nicola Zalewski zmieni klub jeszcze w styczniu? Co z przyszłością Sebastiana Szymańskiego? Znamy decyzję piłkarza. Kolejny odwołany mecz Burnley. Brighton urwało punkty Chelsea. Spokojny awans Juventusu w Pucharze Włoch. Stara Dama rozbiła Sampdorię. Ultimatum F C Barcelony dla Ousmane Dembele. Kolejne zmartwienie w Paris Saint-Germain. Co się dzieje w Pucharze Narodów Afryki? Szalona końcówka Tottenhamu. Cenne zwycięstwo Manchester United. Real Sociedad w kolejnej rundzie ograli Atletico. A na sam koniec, co nas dzisiaj czeka? Zaledwie trzydzieści pięć minut w pięciu meczach tego sezonu to dorobek Nikoli Zalewskiego w A S Romie. Nie powinno zatem dziwić, że dziewiętnastolatek jeszcze tej zimy może zdecydować się na zmianę barw. O możliwym wypożyczeniu Zalewskiego poinformowali dziennikarze włoskiego Tuttosport. Ich zdaniem młodego Polaka w swoich szeregach widziałaby Sampdoria. Czy Zalewski trafi na wypożyczenie do Sampdorii? Mało jest to prawdopodobne, ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Po bardzo udanej rundzie jesiennej Sebastian Szymański znalazł się na listach życzeń wielu zachodnich klubów. Pomocnik Dynama Moskwa nie planuje jednak opuszczać Rosji do co najmniej końca sezonu. Na początku grudnia Mateusz Borek informował, że Sebastianem Szymańskim interesują się kluby z Premier League i z pierwszej czwórki Bundesligi. Dynamo miało też odrzucić ofertę z Anglii w wysokości aż dwadzieścia milionów euro. Według komentatora moskiewski klub nie będzie przyjmował za Szymańskiego niższych ofert niż dwadzieścia pięć milionów. Sam piłkarz, który ma umowę z Dynamem do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, też na razie nie chce się nigdzie ruszać. W rozmowie potwierdził to jego menadżer. Zmiana sama w sobie nic nie daje. Sebastian dobrze czuje się w Dynamie. Zespół jest na drugim miejscu w tabeli, do Zenita traci tylko dwa punkty, ma szansę na coś dużego. Poza tym to stabilny klub z dużym budżetem, mocnym sponsorem i dobrym trenerem. Dlatego dopiero od lata będziemy się zastanawiać nad przyszłością. Burnley znów musiał przełożyć swój mecz w Premier League. Wirus wiadomo jaki doprowadził do kadrowego spustoszenia. We wtorek The Clarets mieli zagrać u siebie z Watfordem, ale już w poniedziałek klub poprosił o odwołanie tej potyczki, bowiem na treningu pojawiło się zaledwie dziesięciu zawodników pierwszej drużyny. Przepisy mówią, że spotkanie musi zostać rozegrane, jeśli zdolnych do gry jest co najmniej trzynastu piłkarzy z pola i jeden bramkarz. W szeregach Burnley było ich mniej, stąd decyzja o przełożeniu meczu na inny termin. To już kolejna taka sytuacja, bowiem pierwotna data tej rywalizacji była wyznaczona na grudzień. W dwudziestej czwartej kolejce Premier League ekipa Grahama Pottera mierzyła się z Chelsea i zremisowała po jeden. W trzeciej minucie Moder miał szansę na strzelenie gola, ale piłka po jego strzale minimalnie minęła bramkę Chelsea. Brighton lepiej rozpoczął spotkanie, ale to Chelsea otworzyła wynik meczu. W dwudziestej dziewiątej minucie Ziyech oddał strzał i piłka po rykoszecie od Alexa McAllistera wpadła do siatki. Po wielu atakach zespołu Brighton w sześćdziesiątej minucie podopieczni Grahama Pottera dopięli swego. Adam Webster wykorzystał zagranie rzutu rożnego i strzelił gola na jeden do jednego. Mecz zakończył się remisem jeden do jednego. Brighton zajmuje obecnie dziewiąte miejsce w tabeli, a Chelsea jest trzecia.
Juventus bez większych problemów awansował do ćwierćfinału Coppa Italia. Bianconeri wygrali cztery jeden z Sampdorią. Wojciech Szczęsny spędził ten mecz na ławce rezerwowych, a Bartosz Bereszyński zagrał dziewięćdziesiąt minut, pełniąc rolę kapitana. Wynik meczu w dwudziestej szóstej minucie otworzył Juan Cuadrado. Po przerwie Juve trafiło na dwa zero, Rugani wykorzystał podanie Melo i pokonał Falcone. Stara dama przeważała, ale w sześćdziesiątej piątej minucie dała się zaskoczyć. Bramkę kontaktową zdobył Conti. Chwilę po trafieniu Contiego gola na trzy jeden strzelił Dybala. W siedemdziesiątej siódmej minucie Alvaro Morata wykorzystał rzut karny. Juventus wygrał cztery jeden i awansował do ćwierćfinału Pucharu Włoch. Przed meczem Juventusu z Sampdorią Lazio Rzym pokonał Udinese po dogrywce i awansowało do ćwierćfinału Pucharu Włoch. W najbliższych dniach definitywnie wyjaśni się przyszłość Ousmane Dembele. Choć Francuz nigdy nie spełnił do końca pokładanych w nim na Camp Nou nadziei, to F C Barcelona chce przedłużyć jego obecną umowę. Dotychczasowa obowiązuje jedynie do końca tego sezonu. Mimo że negocjacje toczą się od wielu miesięcy, to porozumienia wciąż nie ma. Xavi publicznie postawił Dembele ultimatum, przyznając, że piłkarz ma zaledwie dwa wyjścia. Ousmane jesteśmy w złożonej i trudnej sytuacji. Klub podjął decyzję o tym, że jeśli nie odnowi on kontraktu, będziemy musieli poszukać innego rozwiązania. Mateu Alemany rozmawiał z jego agentem przez pięć miesięcy. Albo podpisze nową umowę, albo będzie musiał odejść w styczniu. Wicemistrzowie Francji przez cały sezon mają bardzo dużo problemów zdrowotnych. Teraz nieszczęście dopadło Kyliana Mbappé. Paris Saint-Germain poinformowało w komunikacie medycznym, że Kylian Mbappé trafił do szpitala. Odczuwa ból lewego przywodziciela uda i jest pod opieką klubowych lekarzy. W piątek ma przejść badania, które powiedzą, czy będzie zdolny do gry w niedzielę przeciwko Stade Reims. W Pucharze Narodów Afryki Egipt jeden do zera pokonał Sudan, natomiast Nigeria dwa zero wygrała z Gwineą Bissau. Wielkie emocje w meczu Leicester-Tottenham. Goście wygrali trzy do dwóch po dwóch golach w doliczonym czasie gry. Leicester objął prowadzenie w dwudziestej czwartej minucie po trafieniu Daki. Tottenham na doprowadzenie do wyrównania nie potrzebował nawet kwadransa. Po szybkiej akcji w polu karnym wpadł Kane, minął Söyüncü i pokonał Schmeichela. W siedemdziesiątej szóstej minucie po zagraniu Barnesa w pole karne wbiegł Maddison i Lisy ponownie wyszły na prowadzenie. Trzy minuty później na boisku pojawił się Bergwijn. Holender był bohaterem końcówki. Najpierw w piątej minucie doliczonego czasu doprowadził do remisu i dwie minuty później dał zwycięstwo Kogutom. Manchester United odniósł zwycięstwo w zaległym spotkaniu siedemnastej kolejki Premier League. Czerwone Diabły pokonały Brentford trzy jeden. W pierwszej połowie stroną przeważającą była ekipa Beniaminka. Przyjezdni z Old Trafford przebudzili się po przerwie. W pięćdziesiątej piątej minucie do siatki trafił Anthony Elanga. Wychowanek United wykorzystał świetne podanie Freda. Siedem minut później prowadzenie podwyższył Mason Greenwood. W siedemdziesiątej minucie Rangnick zdjął z boiska Cristiano Ronaldo, a wpuścił na nie Harry'ego Maguire'a. Najprawdopodobniej był to manewr taktyczny, gdyż Czerwone Diabły prowadziły dwa do zera. Na trzy do zera trafił kolejny ze zmienników Marcus Rashford. Gola honorowego dla Brentfordu zdobył Ivan Toney. A tak wygląda obecna tabela Premier League.
W ramach jednej ósmej Pucharu Króla zmierzyły się ze sobą drużyny Realu Sociedad i Atletico Madryt. Gospodarze objęli prowadzenie w trzydziestej trzeciej minucie po strzale głową Januzaja. Real Sociedad zwycięstwo przypieczętował zaraz po rozpoczęciu drugiej połowy. Drugi cios zadał Alexander Sorloth. E F L Cup Arsenal zagra z Liverpoolem. W Pucharze Hiszpanii Elche podejmie Real Madryt, a Athletic Bilbao zagra z Barceloną. Natomiast w Pucharze Narodów Afryki zostaną rozegrane kolejne cztery spotkania. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia wkrótce.